Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. Właśnie Aleksandruś wrócił z pieskiem ze spaceru. Piesek zadowolony. Chodź się przywitać zadowolony.
Bierzemy jakiś dodatkowy koc czy coś.
Chciałby się piesek wykąpać? Mój, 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 mój. Piękni. Jest po 10, wychodzimy. Chłopaki się uczyli, będą się jeszcze uczyć na plaży. Dzisiaj o 16 mają egzamin.
Zbieramy się do wyjścia.
Więc trzymajcie kciuki. Na obiad coś szybko wymyślę, jakiś makaron. Zobaczymy. O Max, patrzcie, jaki brązowy.
Ło!
U, Alex mówi, że jest mega gorąco. Zaraz zobaczymy. No.
Ma.
Jest gorąco. Dobry dan.
Dobar dan.
Potem oni się będą uczyć. Dobry dan.
A Nuki w ogóle tak Nuki tak zrobił, że nie widać.
O. Tutaj jest to skomplikowane z samochodami, bo samochody przejeżdżają bardzo często i uliczki są naprawdę bardzo wąskie. O, właśnie jedzie bus. Jakiś taki, zejdziemy tutaj na lewo, bo zakładam, że on będzie jechał w prawo, a może prosto pójdziemy. Także małe dzieci trzeba tu pilnować, jeżeli ktoś ma małe maluchy. Widzicie, jak jest ciasno? Nie ma jak przejść. Jacy uśmiechnięci. Ciekawe, czy będzie lańsko dzisiaj, czy nie. O 16 egzamin.
Pas już przygotowany.
Tak, będziemy lać, nie?
Smycz jest przygotowana.
No, go na plażę. Ten dom bardzo podoba się Aleksowi i mówi, że chciałby taki mieć, bo jest nowoczesny, tak? Aleks, chodź do mnie. I ma basen.
Ile?
Co ci się w nim podoba?
To jest taki sztuczny.
Taki sztuczny. Taki prosty jest. I tam nie wiem, czy widać, jest basen. Może tu, bo zaraz wam pokażę.
To smart dom.
<laughs> O, widzicie? Tam na pewno widzicie basen.
O, ślimak.
I pies go chroni.
Dwa. Takie mini.
A tu jest inny dom.
A tu już inny dom. Tak, też się skapnęłam.
A, to jest inny dom.
O, latają. Daleko.
Mi się wydaje, że wyżej są niż my.
Tak jak my. Co ty? Rozkładamy się na plaży. Nawet sporo ludzi. Tutaj z tej strony jest więcej. I dzisiaj jesteśmy koło domku z muzyką. Będzie nam grało.
Co to?
Idziemy z plaży. Jest godzina 12:30. Idziemy ugotować jakiś obiad. Umyć się, ogarnąć i chłopaki idą na egzamin. Jeszcze się może coś pouczą.
Trzeba jeszcze smycz przygotować.
Dobrze, ty przygotujesz.
Tak.
A ja będę wymierzać karę później.
A ja?
Wiesz, patrzeć. Wyśliczył. Ty chcesz wymierzać?
Dobra, ile błędów, tak. Ile błędów będą mieli, to razy dwa dostaną.
Nie, zdadzą, nie? Zdacie, prawda?
Mam nadzieję.
Musicie.
Max, jak nie zdasz, to zero alkoholu na cały rok.
Tak.
Zero wyjść.
Mówię, że to motywacja jest odpowiednia.
No.
Tak, co mi za mną spróbować stać?
Co takiego?
Ale co mi za mną spróbować stać? Ile masz lat?
To za 2 lata.
9.
<laughs> 9? <laughs> Tata słyszał, 9 mam. Ojejku. A tak to się wkurza, jak mu zaniżamy.
To powiedzmy, że ma 14, to już możesz A zrobić. To będzie się na A uczył.
Dobra, ale ja będę musiał mieć te parę dni czasu.
O, kelnerka.
Ile wy mieliście?
Pierwszy raz widzę tutaj kelnerkę.
A w poniedziałku.
To 5 dni.
Tak.
Właśnie, Max musi dać neta. To jest takie miejsce.
To spauzujemy chwilę.
Tutaj biegają nawet w taki upał. Szok.
Myślałem, że coś lekkiego będzie.
A to nie lekkie? Siadamy właśnie do obiadu. Jemy makaron z warzywami. Lekkie, wege potrawa.
Ale coś lekkiego będzie.
A co byś chciał lekkiego?
Nie wiem.
Maruda.
Coś lekkiego, a nie takiego ciężkiego do zjedzenia.
On nie lubi takich rzeczy.
Dinera, burgera.
Smacznego. My jemy. Max zajada swoją ulubioną potrawę. A co, Aleks, mówisz?
Z mi się aż niego żal zrobiło.
Że tak smutno siedzi nad tą potrawą.
Tak, wszyscy już sobie poszli. Ja jeszcze mu dotrzymywałem towarzystwo, ale wszyscy już sobie poszli. Sam siedzi i nie może zjeść.
<laughs> Tak uwielbia tą potrawę.
Powiedz mu, że za kebaba pomożesz.
Tak.
Max, kebaba ci pomogę.
Chłopaki właśnie wychodzą na egzamin.
Tak.
Jest stres?
Jest.
<laughs> Dacie radę?
Hardcore. Miejmy nadzieję.
<laughs> Musicie, nie?
Jeszcze te kabelki obetnę.
O, i Aleksander przyszedł.
Masz maskę?
Po tym ciężkim obiedzie, tak.
Dobra. Tak, kciuki trzymać. Coś jeszcze się dzieje.
Ale stres.
Masz maskę?
Szczęścia życie.
Ale stres.
Ziom?
Już sprawdzam.
Dacie radę.
Muszę już myć przygotować.
Już tam dokumenty. Dokumenty.
Ja
Nagraj coś, jak wyjdziecie. Na żywo.
O.
Jak nie zdacie, czy zdacie, to nagraj coś. Bo to będą świeże emocje.
Mi serce o coś.
<laughs> Jejku, Max.
Tak. Zdenerwowanie. Ponoć dlatego, że ja też tak mam.
Wodę macie.
Mam.
Zostawię wam kartę do dinera.
<laughs>
Nie bez ciągu obecnie.
Karta do dna.
Dobra.
No to powodzenia.
Elo.
No to pa.
Trzymamy kciuki.
No.
Zdacie, zdacie.
Poruszamy.
Będzie dobrze.
O.
No, ruszajcie.
Ten stres.
No.
Pa, pa.
Pa.
Papa.
Pa.
Pa. <laughs> Papa.
Pa.
Nie udało mi się przed chwilą nagrać, chłopaki właśnie wyszli, machaliśmy tutaj im, krzyczeliśmy, że trzymamy kciuki za nich, ale niestety no nie nagrało się to. Idą tam do Trogiru właśnie. Nawet Nukuś był na balkonie i też się patrzył za nimi. Trzymamy kciuki, mamy nadzieję, że zdacie chłopaki. Dochodzi 17 i my wyczekujemy z Aleksem na chłopaków. No i z Nukusiem, macha ogonem Nukuś.
Tak.
Widać Nukusia i moje figi się suszą, ale chyba nie zdążą się ususzyć. Troszkę za późno zaczęłam robić. Jedna zaraz wam pokażę, mam, ale tutaj więcej jest i nie zdążą. W każdym razie zrobiliśmy ciasto, piecze się, jest w piekarniku.
Ej!
Wszystko naszykowaliśmy, Aleks mi pomógł.
Ja już przygotowany na nich.
Tak, Aleks macha smyczą. Jakby nie zdali, to będzie lańsko. Ale zdadzą, nie? My wiemy, że zdadzą.
Która godzina?
17 dochodzi.
A to mogę jeszcze iść. Ich egzamin będzie trwał godzinę 10 minut, mówili.
Powinni już wracać. 10 minut.
Egzamin 10 minut, to dla profis 10 minut.
No. No tak mówili, że 10 minut.
Mi się wydaje, że to dla takich profis,
Nie wiem.
którzy już mieli do czynienia z takimi. Daje z 45 minut minimum.
Pies chodzi po balkonie, spodenki moje spadły. Nie, zobaczymy, nic nie pisali jeszcze. Pewnie przyjdą, będą nas prankować, że nie zdali. To lanie dasz im.
Tak.
Aleks umył głowę przed chwilą i suszy.
Którą stroną?
No to lżejszą, nie?
Później jak na pracy nie zdadzą, to ręce, tak palce, tak się da i bum! Tą inną stroną. Tą stroną.
Ciekawe. Co, Nukuś? Wysoko jesteś, tak? Ale ty jesteś odważny. Nukuś, popatrz tu. On się czai na moje figi. Tak wyglądają ususzone figi. Widać? Widać. I te są dobre. Zjedliśmy przed chwilą z Aleksem dwie. Ale one się suszą już kilka dni. One były też lekko już przysuszone, a te wczoraj świeżo zerwane w nocy. Wczoraj? Przedwczoraj. Wątpię, żeby do niedzieli wyschły. Uschły. A ponoć na słońcu suszone są najzdrowsze. Najwięcej mają właściwości odżywczych.
Że nie mają żadnych właściwości oczywiście.
No i najwięcej, bo nie mają żadnych konserwantów, nic. Potasu dużo mają i wapnia dużo mają. A Aleks tak pomagał mi dzisiaj, że mylił talerze, nie? I talerz miał jeden w żołądku.
I później mnie tak pocisło, że drugi raz poleciałem do stracza.
<laughs> Jezus, jakbym tatę słyszała. I tyle się najadł tych fig, że po prostu musiał jeszcze raz skorzystać z toalety.
To teraz mogę na kebaba iść.
Mają działanie przeczyszczające, więc jak ktoś ma problemy <laughs> żołądkowe typu zaparcia, polecamy figi jeść. Naprawdę, działają. Są skuteczne.
Idę zobaczyć na dół, czy idą.
Zaraz będę.
No. A ja trochę się jeszcze poopalam. Trochę barw nabiorę. W sumie jeszcze 2 dni tylko zostały nam i... O, pies też poszedł. A widok mamy ładny. Fajnie. 2 dni zostały i w niedzielę wracamy. I co? I kwarantanna nas czeka 2 tygodnie chyba. Myślimy o tym na razie. Wyszedł Aleks tędy. Wszedł pan tędy, wyszedł tędy.
Chodź.
Fajnie 2 balkony.
Chodź. Prankujemy Nukę.
2 balkony. Fajnie 2 wejścia na balkon. Nuki, zostałeś sprankowany. Zamknął go, udaje, że poszedł, a wyjdzie drugim wejściem. Więc nie wiem, o co chodzi. Gdzie jest Aleks? Gdzie Aleks? A może ja bym cię wykąpała? Hmm? Chciałbyś się wykąpać? Jak myślisz, za ile doszli?
Godzinę?
Ja może pójdę psa wykąpać. Zostaw figi. Chciałbyś się wykąpać? O, samolot leci, lotnisko. W Splicie jest lotnisko. I latają samoloty. Ja lubię patrzeć. Aleks ma fajną fotkę z samolotem.
Co?
Masz fajną fotkę z samolotem.
O!
Dobra, spróbuję nagrać, jak będą iść. Zobaczymy, czy zdążę.
Idą!
I może wykąpię psa, zaraz pomyślę. Jeszcze ciasto muszę pamiętać wyciągnąć z piekarnika, żeby się nie spaliło. A zawołasz mnie, jak będą iść?
A ja mam tu tkwić?
<laughs> Gorąco, nie? Wykąpałam właśnie Nukusia. Jest czyściutki.
O!
Śliczniutki. Hej! Hello! Piękny jesteś, czyściutki. Nasze buty się suszą. Tylko figi, żeby nie zjadł. A teraz uwaga, uwaga, mam wiadomość od chłopaków, dzwonili, zdali! Obaj zdali, najpierw wszedł Max, potem wszedł tata, Piotrek i obaj zdali. Także relacja będzie za chwilę, jak wrócą, powiemy, jak to wyglądało, ile trwało i <laughs> cieszymy się. Brawo, Aleks bije brawo! Yeah! A on czekał ze smyczką na lajsko. <laughs> Wow, cieszymy się. Idą, biegniemy. Szybko trzeba ich nagrać, jak idą. Idą, idą. Idą zwycięzcy. <laughs> Ale podekscytowani.
A gdzie pies? A, tam.
Do domu uciekł. Ale ekscytacja.
Hi.
Cieszycie się? <laughs> Wow.
Łatwe było?
Ale super.
Był alfabet?
No. Idziemy, bo im gorąco. Do domu, chodź do domu. Nie zjadłeś mi fig?
Wychuj jesteś to.
Ty łobuz, zjadłeś mi figi? Co ty zrobiłeś?
<laughs> Zjadłeś figi? Nukuś? Zjadłeś pan ci figi? Ja ci dam! Ja ci dam! Łapać go, łapać go! Łapać wariata! Łapać wariata! Łapać go!
Gonimy go!
Łapać łobuza! Łapać łobuza! Drzwi! Wow!
Cześć!
Ale się cieszycie, co?
Daj buziaka. No. Daj.
Ale zgrzany jesteś.
Strasznie.
Gratulacje! <laughs> Wow!
Yeah. Ale ty, ostatni weszłem.
Super! Ktoś oblał?
Nie, wszyscy tak.
Wszyscy tak.
Ostatni weszłem.
Łatwe było.
Ale teraz się będziesz mógł pochwalić.
A, tylko że papierka w ogóle nie dostaliśmy.
<laughs> Bo będziesz mógł...
No.
No, szkoda.
I teraz taki niedosyt.
No.
No.
Nie dostaliście?
Nie.
Nie mieliście potwierdzenia żadnego.
Nie mamy nic. No.
Właśnie dziwne, nie?
No pytałem specjalnie. A mówiłem do Maxa, że wszyscy wychodzą i nie mają papierka żadnego, ten nie.
A kiedy dostali?
Mhm.
No. I wszyscy mają ten sam problem co my.
Tak, że jadą.
Tak, bo tam Niemców było i no w sumie nie wiem, ile było przed nami, bo już wchodzili i wychodzili przed nami. Ojej, ty wykąpany jesteś, no mój kochany, chcesz się pochwalić, no, ale pachnący, ale super, cudny, widzę, że chcesz się pochwalić, tak.
Czyściutki.
I Niemców full było ten, nie?
Mhm.
No, naprawdę ten, i niektórzy Niemcy po chorwacku zdawali, żeby łatwiej było ten, nie?
Po chorwacku?
Tak. I tego, i wszyscy ten, że muszą ten zrobić Vollmacht, nie? I tego Max już mi nagadał, że to tylko rodzina może i ten, nie? I gadali później następnie, nie? I może ktokolwiek przyjść, powiedzieć imię, nazwisko, nie? Wziąć i odebrać i tam wysłać.
No to trochę dziwne, że tak może ktokolwiek, nie?
No. No dziwne, no ale wiedzą, że ten, że to ktoś musi ogarnąć, nie?
Mhm. Teraz z tą babką trzeba będzie gadać.
No, ale... Tak. Ło, lej.
Coś jej trzeba będzie dać ekstra.
Wiem. Max mówi, że wyda 10 euro.
No mam akurat dychę.
No. I ten.
No bo to musi do Trogiru jednak się dostać.
Tak. O!
No to damy jej 10 euro.
Jejku, mokrusieńki jestem cały.
Mhm.
Muszę się rozbierać, sorry, że się rozbieram, ale leje się ze mnie, normalnie leje się.
No.
Ostatni wszedłem,
To będziecie musieli później chyba opowiedzieć na spokojnie.
mówiłem Maxowi, że Max, wejdziemy ostatni. Max mówi, nie, ten nie. W połowie Maxa zawołali, Max wyszedł i wołali następnych.
No. A ciebie nie?
A jeszcze dwie osoby po mnie chyba wszedły.
Mhm.
No, a ja dalej stałem i ostatni wszedłem.
Ale bo musiałeś być podjarany, jak wyszedłeś i przestałeś.
Tak, cieszył się jak nie wiem,
Tak.
Mm.
tak.
A ja wszedłem tam, siadłem i on pytał się mnie, zaczął mnie pytać. I szybko poszło. I pytania
Jakie miałeś pytania?
5 minut siedziałem.
miałem ze kable, później rur, później Leuchtturm miałem jeszcze, jakieś czerwone koło, co nie zrozumiałem, o co chodzi.
Jakieś trudne? Aha, ale...
Później wiatry miałem.
Wiatry.
Jakieś silne wiatry są.
Kto ma pierwszeństwo i światło.
Po prostu.
Mhm.
I dalej nie wiem, chyba to wszystko.
A pomyliłeś się na tym jednym na pewno?
A wiatr nie miałem? To czerwone koło nie wiedziałem, co to jest.
Mhm.
A jeszcze było, że 300 metrów można od wody dać full gas. Ja powiedziałem 100.
A ja tak wszystko dobrze odpowiedziałem, tylko na jedno pytanie nie zrozumiałem. Ten po prostu on tak powiedział po niemiecku, że ja nie zrozumiałem.
Wow.
I jemu chodziło, co to jest mila.
Siema, siema.
No, a ja nie wiedziałem, co on ma na myśli, co to jest mila, nie?
Mhm.
A jemu chodziło, że to jest tak jak prędkość w samochodzie.
Mhm.
No, to tylko to nie wiedziałem, a tak wszystko odpowiedziałem. A
Mhm.
Jak?
i te koło czerwone, nie mam pojęcia, co to koło czerwone jest. Coś z wiatrami, że pokazuje, jak obliczać wiatry, czy coś takiego.
A mieliście na tych treningach koło czerwone?
Nie, nie było tego koła czerwonego.
To jak mógł was mógł spytać?
No normalnie, trzeba się uczyć.
Przecież nie mieliście.
No nie szkodzi, no trzeba zawsze więcej się uczyć.
W szkole tak samo jest.
To są tylko skrypty, a powinieneś więcej wiedzy nabrać.
Ale numer.
Skrypty ci dają wiedzę ten.
Ale zdaliście.
Ale cieszę się, je! A co Max powiedział, jak żeśmy już idziemy i cieszymy się?
Dzisiaj otwieramy rakiję.
Tak, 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 od razu powiedziałem. Uśmiech na twarzy i od razu powiedział.
Siema.
To ja też coś chcę.
Cześć.
O.
Gdzie zabawka? Gdzie?
I wychodzimy na coś mocniejszego. Znaczy prawie wszyscy na coś. O, ninja założył.
Co?
Ninja założyłeś.
Powiedziałaś tę tą koszulkę i te spodnie.
No. Chodziło mi o Alex Show. No ale dobra.
To użyła komplet.
Też ładne. Idziemy na mojito.
Ładne.
Ładny. A Max, jesteś gotowy? A po drodze piwo. Wziąłeś piwo dla pana?
Tak.
Po drodze damy piwko obiecane temu, który nam parasailing właśnie tam ogarniał. I o łódkę się dowiemy. Być może jeszcze jutro wypożyczymy łódkę. Szkoda, że nie mają papierka, żeby wziąć taką z licencją, no ale zadowolimy się taką małą.
A?
Ruszamy. Ciekawe, czy uda nam się ogarnąć jakąś łódeczkę na jutro. Piotrek coś tu kombinuje ze swoją piękną torebką a la Gucci.
Bo dzisiaj widziałem, że Gostek tak nosi właśnie na pasie. I stwierdziłem, że chyba też tak zrobię.
No i fajnie to wygląda.
No.
Tak?
Ale ja mam pomysł, jak figi zrobić.
Jak?
Na deskę w samochodzie położyć.
A, 12 godzin będziemy jechać minimum, to wiesz.
Na deskę położyć.
Coś jedzie.
Ja myślę, że 12 godzin na granicy stać.
Nie żartuj.
Wesoły?
Może uważaj auto.
Już się rozjechał.
Nie widziałem.
Skąd wiedział?
Nie wiem.
Auto prawie Maxa rozjechało.
A skąd to wiesz?
Też ty widziałeś?
Nie widziałem.
No ten nie słyszałem.
No co się wam dzieje?
Ten skuter było słychać, a auta nie słyszałem.
Auto, naprawdę, Max miał szczęście, bo akurat prawie walnął w auto.
Ale skąd Kostek wie, że to Polacy?
Może to coś innego znaczy.
A. Dobra.
Mówię auto. Widziałam w monitorku, że jedzie.
A to ty widziałeś, a nie
Mhm.
A ja słyszałem.
słyszałaś?
I się obejrzałam.
A ja nie słyszałem. Ty też nie słyszałeś?
Nie słyszałem.
A ty masz słuchawki.
Widzisz? Widzisz? Kiedyś wylądujesz w szpitalu. Przez te słuchawki.
Tata to już stary, to nie dosłuchuje już, ale Max to jeszcze...
Nie noście słuchawek w uszach na ulicy. Naprawdę.
Słyszałem tego skutera, ale nie słyszałem
Max cały czas nosi. I Alex właśnie mówi, że prawie pod auto wpadł. Pięknie, pięknie.
Ile Mojito ma procent?
Nie wiem, trochę. Tam dużo nie powinno być.
40?
Idziemy na mojito. Byliśmy panu dać piwko, tak?
browarka.
Jak ten pan się nazywa? Jak go nazwać?
Karol.
Porządkowy.
Nie, porządkowy.
Pisuardes.
Taki, co siedzi i wypisuje te wszystkie naboty.
Załatwia wycieczki i się <laughs>
Naciągacz.
Naciągacz.
naciąga.
<laughs> To było dobre.
O, to jest dobre.
Naciągaczowi byliśmy dać piwko. Znaczy Piotrek był dać piwko. Bo mu obiecał za zdany egzamin. Max, co tam u ciebie?
Nic?
Jak się czujesz po zdanym egzaminie?
Lol, fajnie.
Tak?
Wstałem.
No.
Siedzę się.
Dumny z siebie jesteś. Wczorajszy wykładzik się przydał. Nie? <laughs> A ja myślałam, że się przydał.
Bez.
Wczoraj mały wykładzik dostał Max, żeby go zmobilizować.
Mały.
<laughs>
No.
Podkreślić.
Ale to jest ważne.
Dyscyplina musi być.
Czekaj, Alex. Też cię czeka coś takiego, <laughs> także się szykuj.
Ja jeszcze mam czas, więc mogę zadymę w szkole zrobić.
O, za tym w szkole zrobię. Ale pogoda jest fajna. Ciepło jest.
Oj, tam u nas to tak wygląda. Bijemy się na korytarzu i później ktoś przylatuje. Pani idzie, pani idzie! I wszyscy od razu do klasy.
No tak.
A u babci 20 stopni dzisiaj, 22.
A tutaj ponad 30.
Ale różnica.
A w nocy było tam 10, a rano już czy 6?
No.
A rano 10 było.
12. O 7 rano 12 stopni.
Szok.
Ale to jaki spadek temperatury. Ogromny.
Maxa coś chyba głowa pobolewa.
Trochę.
Trochę.
Mówiłem, że coś nie w formie.
Ale to jest wypompowany po egzaminie.
Mhm.
To będzie miał tak jak ty.
Ja też jestem wypompowany.
No.
Tak jak ja się przygotowałem na lanie, to jestem wypompowany.
Godzinę staliśmy tam i czekaliśmy.
No tak, i gorąco było, nie?
Cieniem staliśmy.
Oj, tam mogłeś traumatyzować.
Fajnie, że się udało ogarnąć.
Bardzo się cieszę.
Było gorąco, taki stres był, nie mogliśmy wytrzymać.
Najlepsze było, że...
Bez wody byliśmy.
Najlepsze było, że tata mówił, że choć będziemy powoli iść tam.
Mieli wodę. No.
A my stępem przeszliśmy to.
Tak?
Ech.
Zamiast tym spacerkiem powolutku.
15 minut pewnie.
Nie, 25 minut trwało to.
Wyszli 10... Wyszliście 10 po trzeciej,
Daliśmy przodem.
Szybciej chyba niż ostatnim razem.
<laughs> Zmienił się plan. Na mojito jednak idziemy jutro. Teraz wracamy do domu. Przyjdzie właściciel na chwilę apartamentu porozmawiać i pojedziemy do Kauflanda na zakupy.